Czekam. Wow, lody. Jestem zszokowany.
Niesamowite.
Widzę, że ci się podoba.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Tak, chcemy zacząć teraz. Trzymaj to.
O nie!
Powoli. Szkoda.
I jestem szybki.
Och, dobrze.
Średni. Możemy zaczynać.
Zaczynamy.
Zacznę.
Powodzenia, Moniko. Może mogłabyś trochę się pośpieszyć? O nie, to nigdy się nie skończy. Daj mi łyżkę. Utknęła. Daj mi tutaj. Udało się. O rany, to są wielkie lody.
Tak.
Smaczne, ale zimne.
Zach, jesteś cały niebieski.
Nie, Suzie. Wszystko ze mną w porządku.
Nie wygląda na to, żebym popełnił błąd. Wiem, jak się rozgrzać, Jack. Mam grzejnik.
To niebezpieczne, Moniko.
Prawie wszystko spaliłeś.
O nie!
Tak.
Mam lepszy pomysł.
Tak.
Suszarka do włosów? Niezły pomysł, Suzy.
Dzięki. Uratowałeś mnie. Super! To wystarczy lodów na dziś. Tego też nie potrzebuję.
Teraz moja kolej.
Tak.
I zrobię wafelek.
Tak.
Wow. Super. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
Wow, tak.
Wygląda ładnie. Jeszcze kilka gałek. Wow, arcydzieło. Zostało jeszcze lody. Muszę je zużyć.
Wow.
To największy rożek lodowy na świecie. Dobra robota. Czas sprawdzić, jak smakuje. Chcę polizać tę kulkę i tę kulkę i tę. O nie, spada. Szkoda, Suzie. O!
Moniko, zostałaś tylko ty.
O! To nawet nie są lody. Wiem, stopiły się. I teraz to jest koktajl mleczny.
Ostrożnie, Monika.
To było naprawdę smaczne.
Tak. Hmm. To jest Nutella. Mieliśmy szczęście. Super. Hmm.
Nie spiesz się, Zak. Spójrz na karty. Cóż, znowu byłem wolny. I mam średni.
Szybko, super. Dlaczego czekać? Jestem gotowy, by zacząć. Do widzenia, pokrywko. Jest tu jeszcze wieczko. Przebiję się przez to w dwóch krokach. To wygląda pysznie. Jakie czekoladowe! Dwa palce są lepsze niż jeden. Tyle Nutelli! Fajne! Super pyszne! Używając trzech palców. Do bomba czekoladowa.
Fuj, to wygląda obrzydliwie.
Kogo to obchodzi? Przynajmniej jest naprawdę smaczny. Prawie zapomniałam. Mam drugą rękę. Mogę jej użyć.
Przestań, to obrzydliwe.
Wciąż mam trochę.
Mam nadzieję, że wkrótce skończysz.
Wygląda na to, że słoik jest pusty. O! Na szczęście mam jeszcze trochę czekolady na palcach.
Szybciej, Zak.
Teraz moja kolej.
Wreszcie mogę zacząć. Patrzcie i uczcie się, jak naprawdę jeść. Gdzie jest łyżka? Ale jej nie potrzebuję. Hmm, super. Chcę więcej.
Ja też.
Hmm. Nie wiem, gdzie jest Nutella.
Lepiej nie wiedzieć, Suzy.
Co się dzieje? Hmm. Myślę, że rozumiem. To sprawka Zacha. To go nauczy.
Moja głowa.
To jest to, na co zasłużyłeś. To jest moje Nutella.
Teraz ty, Monika.
Dokładnie. Całkowicie zapomniałem. Zacznę powoli. Nie muszę się spieszyć.
Co to?
Pozwól, że przyspieszę proces.
Jak szybko, dziękuję, Zak.
Zwariuję! Nie mogę po prostu spokojnie na to patrzeć. Chodź tutaj.
Dziękuję, Zak. Jak ładnie.
No dalej. Jedz szybciej.
To naprawdę smaczne. Mam tego dosyć. Chodźmy. Nie mogę się oderwać. Jaki przyjemny smak.
E, Cześć, Monika. Jak się masz?
Zjadam moją czekoladę. Mam jeszcze cały słoik. Super. Nic się nie zmieniło przez te wszystkie lata.
O, cały słoik Skittles. To marzenie.
Świetnie.
Jest tu gorąco. Musisz się pospieszyć.
To jest moja karta. I mam powoli.
Szybki, fajny, średni. Nieźle. Dobrze, zaczynamy.
Zacznijmy. Mogę być pierwsza. Teraz wybiorę cukierek. Wow!
Och, a to potrwa chwilę. Zach, możesz się pospieszyć?
Oczywiście, Suzy. Już trzymam pierwszego cukierka.
Nie mogę tego znieść. Też chcę Skittles.
Wow, Monika. Zjadłaś ten cukierek szybko.
Tak. Suzy, dołącz. Z przyjemnością. Zaczynam. Najpierw posegreguję kolorami. Takie ładne. Spójrz, Zak. Wszystko jedno. Nie muszę się spieszyć. Zacznę od żółtego. Wow, teraz mój język jest żółty. Śmieszne.
Tak.
Następny jest zielony cukierek. Zielony język. Udało się.
Tak.
Teraz pomarańczowy cukierek. Zostały czerwony i fioletowy.
Wow.
Zrobiłem to. Super. Cieszę się za ciebie.
Tak. Jestem gotowy, aby kontynuować.
Hej! Gdzie moje cukierki?
Dobrze. Spróbuj jeszcze raz.
Drugi też się zgubił.
Monika, pozwól, że ci pomogę. Dziękuję, Suzy. Jestem naprawdę wdzięczna. Otwórz usta. Ups, nie trafiło. Jeszcze raz.
Chodź tutaj, cukierku.
Suzy, ciągle nie trafiasz. Mam tego dość. Zrób wszystko za jednym razem. No i? Dzięki. Udało się. Za, jak tam? Naciśnijmy to.
Mmm, smaczne.
Proponuję przyspieszyć. Chodźmy. To był świetny pomysł, Suzy.
Hej, co zrobiłaś? To był mój cukierek!
Suzy, pospiesz się.
Że czas to zakończyć.
W porządku. Zjedliśmy wystarczająco dużo.
Chciałaś mnie oszukać. Nie udało się. Nie, to wszystko twoja wina.
Przepraszamy. Nie mogliśmy się powstrzymać.
Jesteście palantami?
Przestańcie się ociągać i do dzieła. Łatwo ci mówić, ty będziesz szybko jeść, a ja wolno jak ślimak.
Wow!
A u mnie złoty środek, więc nie jest źle. Wow, to lody! Wezmę moją ulubioną łyżkę o średniej wielkości. Mmm, super! Jedzenie lodów w średnim tempie jest idealne. Smacznie i nie wyziębia organizmu. Szkoda, że tak szybko się skończyły. Więc teraz moja kolej. Dlaczego wbijasz łyżkę tak głęboko? Bo chcę zrobić ogromnego loda na patyku. W ten sposób o wiele łatwiej zjem to w szybkim tempie. Chyba coś jest z tobą nie tak, Suzy.
Oh.
To nic takiego, jest mi po prostu troszkę zimno. Biedactwo. Na szczęście mnie to nie spotka. Gdy będę powoli jadła lody, to się rozgrzeją i roztopią. Widzę, że już zamieniły się w mleczny koktajl. Muszę trochę spróbować. Jess, jesteś taka sprytna.
Ej, gdzie się podziały lody?
No.
Nie mam pojęcia. Nic nie widziałam. Cały słoik Nutelli, ale super! Nie macie nic przeciwko temu, żebym ja zaczęła, prawda? Będę potrzebowała tostera. Zrobię coś pysznego. Chleb wspaniale się przypiekł. Właśnie to, czego potrzebuję do Nutelli. Nie będę żałować kremu. No, teraz można próbować. Jak już mówiłam, to idealne połączenie. Ja też chcę spróbować. Daj mi toster. A tu mamy chleb. Mmm, jest taki dobry, że można go jeść nawet bez kremu. No to teraz dodajmy troszkę słodyczy. Myślę, że samo wymiesza się w żołądku. Suzy, spójrz, jaka Jess jest niechlujna. I co z tego? Ale to było takie pyszne. Emma, trzymaj toster. Nie ma pośpiechu w robieniu deserów. Zacznę od powolnego delektowania się smakiem kremu. Jak pięknie się ciągnie, a do tego ma nieskazitelny czekoladowy smak. Chociaż nie wydaje mi się, żeby to był zapach czekolady. O nie! Chleb się pali! Teraz wygląda bardziej jak węgielek. Musimy natychmiast ugasić ten pożar. Dzięki, Suzy. Ale to było niepotrzebne. Hurra! Znowu szybkie tempo jedzenia. To naprawdę super sprawa, jeśli chodzi o gumę do żucia. No to co, dziewczyny? Pozbędziemy się opakowań. Tak jest o wiele lepiej. Można zaczynać. Ta guma jest taka miękka. Chcę więcej i więcej. Czas nadmuchać balony. Zobaczmy, jak duży uda ci się zrobić.
Wow!
O, cztery centymetry. Całkiem nieźle. Teraz twoja kolej, Emma. Nie musisz mnie popędzać. Powoli, powoli biorę gumę z samej góry. Dokładnie ją obejrzę i powącham. I tylko potem jej spróbuję. Smakuje wyśmienicie. Teraz dmuchaj. Świetnie. Zmierzę to. Dwa centymetry. Niewiele. I co z tego? Przynajmniej miałam prawdziwą ucztę. Zróbcie miejsce dla zawodowca. Nauczę was, jak robić balony. Mam już w buzi całą gumę. Teraz muszę ją dokładnie przerzuć. Gotowe, dmucham. Wow, jaki ogromny balon! Tylko uważaj, żeby nie pękł. O nie! Moja buzia, nic nie widzę. Ale na pewno ustanowiłam rekord. Cóż, tym razem będę musiała jeść powoli. Co w przypadku cytryn nie jest najlepszą opcją. Wow, jesteś taka silna.
Mhm.
Tylko nie starczyło mi cierpliwości, żeby to wszystko zjeść. To aż wykręca, jak się na to patrzy. To niemożliwe, żeby to zjeść. Wystarczy. Nie chcę więcej. Ech, teraz ja. Zacznijmy od pokrojenia cytryny w piękne plasterki. Teraz powoli weźmy jeden i zacznijmy się nim delektować, jeśli mogę tak powiedzieć. Jakoś nie wygląda, żeby ci to smakowało.
Mm.
Ponieważ jest bardzo kwaśne. Wystarczy. Zostałam tylko ja. Życzcie mi powodzenia. Ale mam pomysł. Co to jest? Specjalne urządzenie, które pozwoli mi wypić sok z cytryny. Wypróbujmy. No całkiem nieźle to wychodzi. Ale nadal jest bardzo kwaśne. To prawdziwa cytrynowa fontanna. Wow, Coca-Cola!
Wow.
Jaka ogromna butelka! Chyba trzeba dodać trochę lodu.
Zaraz zrobię niesamowicie orzeźwiający napój. Ale dobre. Teraz ty, Jess. Uuu. Chętnie. Przy okazji już wiem, jak pić kolę w maksymalnie wolnym tempie i bez pośpiechu. To świetny pomysł.
Wow!
Jestem pewna, że to zadziała. To działa! Dobrze, że nie muszę tak rozciągać swojej przyjemności. Po prostu wypiję całą butelkę jednym haustem. Ja też tak chcę.
Yeah!
Oddaj to. Co ty robisz? Dzięki. Teraz jestem cała mokra. Znowu powolne jedzenie. Co za porażka. Tak, to wyjątkowo nieprzyjemne, kiedy w grę wchodzi papryczka chili. Jest ostra? Ale nawet mi smakuje. A ja wręcz przeciwnie, nie mogę znieść ostrych rzeczy. Chyba zacznę od małego kęsa. Nie zapominaj o czasie. Nie powinnaś się spieszyć. Ale ja już nie mogę tego wytrzymać. Takie są zasady. Jeszcze tylko kilka sekund i... Wystarczy! Wydaje mi się, że moja buzia płonie. Muszę się natychmiast ochłodzić. Od razu lepiej. Aż strach sobie wyobrazić, co ze mną będzie. Nie spiesz się, mam dla ciebie niespodziankę. Tabasco? Ale to też jest bardzo ostre. Ale zdecydowanie łatwiejsze do zjedzenia. Ojejku, jakie to jest ostre! To dopiero efekt. Pilnie potrzebuję mleka, dużo mleka. Ojej, wygląda na to, że Jess naprawdę źle reaguje na ostre rzeczy. Nadchodzi finał. Cieszę się, że mamy makaron. A ja, że mogę go zjeść szybko. Myślę, że brakuje mu nieco przypraw. Dodam trochę ostrości. Tylko nie przesadź. To będzie coś wspaniałego. To jest naprawdę dobre. Teraz wy, dziewczyny.
Mhm.
Nie jestem zachwycona tym daniem. Do tego będę musiała jeść po jednym makaroniku. Widzę, że Jess jest totalnie znudzona. Dodajmy troszkę emocji. Mam nadzieję, że lubi sos wasabi. Zaraz się przekonamy. Dlaczego to jest takie ostre? Co się dzieje? Fu, tu jest wasabi. Przepraszam, zupełnie zapomniałyśmy, że nie lubisz ostrych przypraw. Nie kłóćcie się, lepiej spójrzcie, jak powinno się prawidłowo jeść makaron.
Mhm.
Dodajmy więcej keczupu i można spróbować. Wspaniałe, bardzo smaczne.
O.
Wow, Emma, zapuściłaś wąsy. I co z tego? Nawet mi pasują.